Znajdujemy się na linii kolejowej nr 153, szlak Toszek Północ Rudziniec Gliwicki, tor numer 2.
Na odcinku Toszek Północ, Rudziniec Gliwicki, Stare Koźle zdemontowano około 40 km linii kolejowej, czyli szyn, podkładów, nawierzchni, podsypki, słupów trakcyjnych i sieci.
Ponad 40 ton przewodów miedzianych i około 350 konstrukcji wsporczych.
Przed robotami remontowymi jest powołana komisja do oceny stanu nawierzchni i wszystkich elementów toru kolejowego, również sieci trakcyjnej. Ta komisja ocenia stan zużycia i przydatność elementów do ponownej zabudowy lub do utylizacji lub sprzedaży. Materiały budowlane zdemontowane podczas rozbiórki można oczywiście wykorzystać do remontu innych linii o mniejszych parametrach. Szyny kolejowe po określeniu stopnia ich zużycia mogą zostać zabudowane na liniach o mniejszym znaczeniu. To samo dotyczy podkładów, jak i przytwierdzeń. Podkłady można wykorzystać do budowy zarówno torów, jak i jako przypory w zabezpieczeniu osuwisk. Tłuczeń po zebraniu poddaje się oczyszczeniu i jeżeli badania tego oczyszczonego tłucznia wskażą na możliwość ponownego użycia, zostanie on zabudowany najczęściej jako subwarstwa korony torowiska. Również infrastruktura sieci trakcyjnej, słupy i liny nośne, jak i drut jezdny, jeżeli spełniają normy, mogą zostać użyte do remontu na innych liniach o mniejszym znaczeniu. Jeżeli chodzi o konstrukcję obiektów inżynieryjnych, przeważnie mówimy tutaj o wiaduktach i mostach. Jeżeli spełniają normy obecne, również mogą zostać zabudowane na innych liniach o mniejszym znaczeniu. Materiał, który nie nadaje się do ponownego użycia, zostaje zutylizowany. Mówimy tutaj o podkładach drewnianych, słupach betonowych, podkładach betonowych. Stal z reguły jest sprzedawana kontrahentom, którzy sprzedają ją następnie do hut. PLK kładzie dużo nacisk na ochronę środowiska. Staramy się z demontowanych elementów infrastruktury kolejowej odzyskać jak najwięcej w celu zabudowy na innych liniach. Przez co ponosimy mniejsze nakłady, a zyskuje na tym oczywiście środowisko.